I mamy teraz być może jeden z ważniejszych albo najważniejszy skok w konkursie Moniki Pyrek. 4,55. Jak skoczy, będzie już w tej bezpośredniej grupie medalowej. Ale niewiarygodny progres w ciągu 2 lat. Kiedy ona stokrotnie biła rekordy Polski, rekord Europy 4,61, a tu mamy 4,55 i na miejscu trzecim Polka Monika Pyrek.
Jest, brawo Monika.
4,55 w pierwszej próbie i przez moment prowadzenie w konkursie Monika Pyrek. W tym sezonie czterokrotnie biła rekord Polski. Była szczęśliwa, ogromnie szczęśliwa. Jest w tym gronie właściwie taką filigranową ozdobą, takim technicznym dobrem obie, i Rosjanka, i Amerykanka skaczą.